Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy przepościł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, odczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, jest przecież napisane: aniołom swoim rozkaże o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: Ale jest napisane także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu dzisiaj czytamy Ewangelię o czterdziestodniowym poście Jezusa. Wiadomo, ten czterdziestodniowy post jest bardziej postem symbolicznym, który chce nam coś też ewangelista przekazać. Wiemy, że naród wybrany czterdzieści lat chodził po pustyni. czterdzieści to w ogóle liczba całego pokolenia, całego życia, a więc można powiedzieć, że Jezus przez całe życie miał te pokusy, jak wyrazić swoje mesjaństwo, jak być tym Mesjaszem na ziemi, jaką mieć relację do siebie, do Boga i do innych. W czasie Ewangelii widzimy, jak Jezus w swoim apostolstwie miał pokusy, czy to apostołowie, jak Piotr go kusił, pamiętacie, Panie, nigdy nie przyjdzie to do ciebie, żadna męka, żaden krzyż. Wtedy Pan Jezus powiedział: precz ode mnie, szatanie. Później na krzyżu też powtórzy, powtarzają się pokusy. Jest, jeśli jesteś Synem Bożym, to pokaż nam swoją moc, zejdź z krzyża.
Więc Jezus Chrystus też cały czas był kuszony, cały czas miał kilka wyborów, żeby pokazać, kim jest Pan Bóg, żeby też ludzi nawrócić i pokazać im twarz Ojca. Mógł to zrobić miłością, mógł to zrobić władzą, ale też w Ewangelii, w tym pokusach Jezusa Chrystusa widzimy też, jak każdy z nas jest kuszony. Życie chrześcijańskie i w ogóle życie każdego człowieka to są zawsze wybory. Zobaczcie, diabeł nigdy nas nie kusi do zła, pokazując nam, jak to zrobisz, to to będzie bardzo źle. Nie, szatan, widzimy tutaj, jak ten zły duch jest przyjacielem Jezusa. Na pierwszy rzut oka wiadomo, nie chce mu źle, ale możemy się dopatrzeć w tym porady. Właśnie ten zły duch chce Jezusowi podać trzy rady, by iść na skróty. Wtedy będzie większy efekt jego przepowiadania, jego głoszenia Ewangelii. Jeżeli on wybierze te trzy porady tego złego ducha, to Jezus będzie miał, mieć sukces gwarantowany, gwarantowany. I też każdy z nas, zobaczcie, na rozdrożu, na naszych, w naszym życiu mamy, mamy różne pokusy. Życie chrześcijańskie, w ogóle życie człowieka to jest, to jest walka, wybieranie dobra z mądrością. Ile trzeba mądrości mieć po to, żeby wybrać drogę, dobrą drogę. Dlatego też mamy te czterdzieści dni też takiej pustyni, takiego zatrzymania się, by sprawdzić swoje życie, swoje myśli, swoje plany właśnie z, z planem Pana Boga. Tak jak dzisiaj Jezus cały czas sprawdza te swoje wybory w świetle Słowa Bożego. Widzimy, że szatan też się posługuje Słowem Bożym, ale posługuje się zawsze wybiórczo. Ale Jezus widzi całość tego Słowa Bożego. Pierwsza pokusa jakby jest naprawiona co do mnie, co do siebie. Jeżeli jesteś głodny, to użyj ten świat, nakarm siebie, niech te kamienie staną się chlebem. Wszystko jest stworzone dla ciebie. Jak będziesz ty zadowolony, jak będziesz wszystko posiadał, to wtedy będzie inne głoszenie, będzie inne życie, ludzie będą na ciebie inaczej patrzeć. Jak będziesz miał ubrania, jak, jak będziesz miał zdrowie, jak będziesz mieć wszystko, będziesz spełniony, to twoje życie będzie naprawdę fajne, twoje małżeństwo będzie super, jak wybudujesz dom, jak będziesz mieć niesamowitą pensję, będziesz mieć przyjaciół, będziesz zrealizowany. Nie mamy często takich pokus.
Jak zrobimy, jak wybudujemy, jak będziemy mieć, wtedy będziemy szczęśliwi. Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Co to znaczy? Że najpierw, jeżeli my zasłuchujemy się w słowo, wsłuchujemy się w Słowo Boże, jeżeli żyjemy pod natchnieniem Ducha Świętego, to każde rzeczy materialne stają na swoim miejscu. Wtedy wszystko się układa. Wtedy człowiek rozumie, że rzeczy materialne nie są moim bożkiem, mogą mi pomóc, ale rozumie, co jest szczęściem ważniejszym. Co muszę tak na, naprawdę najpierw szukać? Relacje, miłość, druga osoba. Co jest w moim życiu najważniejsze? Mieć czy być? Jezus mówi, najważniejsze najpierw rzeczywiście słuchać Słowo Boże, starać się nasłuchiwać działania Ducha Świętego, starać się żyć pod tym przewodnictwem Ducha Świętego, bo wtedy wszystko staje na swoje miejsce, bo wtedy nie ja mam rzeczy, ale rzeczy mają mnie. I zobaczcie, często tak bywa. Telewi- telewizor ma mnie, samochód ma mnie, pieniądz ma mnie, a nie ja ich. Jezus Chrystus uczy nas i też dzisiaj walczy w tym, żeby zawsze zostać wolnym człowiekiem. Materialne rzeczy mnie nie zbawią i nie przydadzą mi szczęścia. Mogą mi służyć, to fakt, ale nigdy nie dadzą mi szczęścia. To jest jeden z największych pokus. Jak będziemy mieć, to będziemy szczęśliwi. Nie, możesz mieć, ale być całkiem nieszczęśliwy, bo szczęście nie, nie, nie zależy od posiadania, ale od życia według Słowa Bożego. Druga pokusa dotyczy mojej relacji z Bogiem. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, jest przecież napisane, aniołom swoim rozkaże o tobie, a na rękach nosić cię będą. Wypróbuj Pana Boga, idź na narożnik świątyni, bo wtedy wierzono, że Mesjasz właśnie musi się pokazać z wysoka świątyni, ale jeszcze się zrzuć z tej świątyni, aniołowie cię będą nosić, to w ogóle sukces zrobisz, wszyscy pójdą za tobą. Zobaczcie często, jak my też traktujemy Pana Boga do swoich własnych interesów. Dzisiaj modlitwa była zła, bo nic nie czułem. Albo o, dzisiaj to modlitwa była fajna, bo coś poczułem. I zazwyczaj też Boga traktujemy po to, żeby coś dał, żeby coś poczuć, żeby coś, coś mieć. Pan Bóg nie jest rzeczą dla nas. Pana Boga, Pan Bóg nie jest po to, żeby Go czuć, Pan, Pan, Pan Bóg nie jest po to, żeby nam jakoś byłoby lepiej. Bóg jest naszym Ojcem, my jesteśmy Jego dziećmi, Jego synami, córkami. Nawet w tej złej modlitwie, kiedy nic nie czuję, nawet wtedy, kiedy nie widzę Bożego działania, ja ufam Jemu.
Ufam Jemu, bo On jest moim Ojcem i wiem, że wie, że On jest blisko mnie. Wie, że On mnie, wiem, że On mnie nie opuści, nie zostawi. Wiem, że wysłuchuje moją każdą modlitwę, nawet jeśli tego nie czuję, nie doświadczam. Pan Bóg nie jest rzeczą, Pan Bóg nie jest tym, który musi zaspokajać moje potrzeby. Ale Bóg jest osobą, Bóg jest moim Ojcem, z którym mogę się spotkać, którego mogę poznać, którego mogę się nauczyć, z którym mogę tworzyć więź. Właśnie zobaczcie, Jezus też mógłby jakieś sztuczki z Panem Bogiem pokazywać, proszę, tutaj jesteś chory, to od razu wszystkim uzdrowienie, to wszyscy by poszliby za Jezusem, ale jednak Jezus wybiera zaufanie do końca. Nawet na krzyżu, kiedy wszyscy go opuścili, On wybiera Ojca i wie, że Ojciec jest zawsze z nim i nigdy go nie zostawi. Wie, że Ojciec jest dobry i wie, że Ojciec jest miłością. To jest właśnie wiara. Wiara, która się opiera tylko na tym, że jeżeli dasz, to jestem z tobą, to taka wiara długa, długo nie pozostanie w naszych sercach. Później diabeł pokazuje mu wszystkie królestwa świata i mówi, jeżeli pokłoni się przede mną, oddasz mi pokłon, to wszystko będzie twoje. Co znaczy królestwo diabła? Królestwo świat, diabła to znaczy dominacja. Pewnie, jeżeli wybierzesz taką drogę dominacji, podporządkujesz wszystkich pod siebie, to ludzie wszyscy będą twoi. Nieważne, czy, czy niewierzący, czy wierzący, czy ten chce wierzyć, czy nie, wszyscy będą tobie poddani. Zobaczcie, jak Pan Bóg zawsze wybiera ludzi i daje im wolność. Jezus też nie chce podporządkować pod siebie wszystkich ludzi, ale zawsze, kiedy powołuje i mówi, zauważmy, mówi, jeśli chcesz. I to też jest, zobaczcie, nasza pokusa. Będę szczęśliwy, kiedy wszyscy będą robić tak jak ja. Będę szczęśliwy, kiedy wszyscy będą myśleć tak jak ja. I nie jest tak w naszym życiu, że często jesteśmy niezadowoleni dlatego, bo inni są inni. Często jesteśmy niezadowoleni, bo inni myślą inaczej, bo inni robią inaczej i myślimy, byłem szczęśliwy, gdyby wszyscy robili tak jak ja, a nie jestem szczęśliwy. Dlaczego? Bo wina jest drugich. Zawsze wina jest drugich, że źle robią, że źle myślą. I zawsze wchodzimy, często wchodzimy w taką utopię, że jak się zmieni inny, jak zacznie myśleć po mojemu, to wtedy będziemy szczęśliwi. Nie, Jezus nie wybiera dominacji, Jezus wybiera relacje. Jezus wybiera służbę, Jezus wybiera miłość. Życzę Wam dobrej niedzieli, błogosławionego dnia z Panem Bogiem.